Lud cywilizuje się, ale powoli, więc cały czas tutaj jest zatrzęsienie najróżniejszych historii. Zawsze zadziwia, jak to jest, że pełną butelkę można zataszczyć na plażę, ale już pustej, która jest 1/3 wagi, ciężko jest odebrać.
Bardzo cieszymy się, że mogliśmy wspólnie z załogą Epsona wziąć udział w akcji Czysta Rzeka. Po raz pierwszy, ale na pewno nie po raz ostatni. To jest wspaniała inicjatywa budująca również świadomość wśród dzieciaków, że należy dbać o środowisko, o naturę. Zachęcam wszystkich, żeby jak przynoszą na łono natury, do lasu, nad rzekę, gdziekolwiek, jakiekolwiek śmiecie, to żeby zabierali je do siebie. I nigdy nie wywozili śmieci właśnie gdzie indziej niż na wysypiska. W tej chwili w każdej gminie jest punkt selektywnej zbiórki odpadów. Wywoźmy wszystkie śmieci większe, jeżeli takie mamy, właśnie tam, a nie do lasu, czy nad rzekę, czy gdziekolwiek na łono natury.